Toczy, toczy się los.
A Piotr siedzi na futeralu.
Ty co płaczesz, ażeby śmiać mógł się ktoś. Już dość, już dość, już dość. Odpędź czarne myśli, dość już twoich łez. Niech to wszystko przepadnie we mgle. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień, bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień, odlotków pełen marzeń.
Jak teraz śpiewamy nieraz?
Super. Tego też nie znam.
Tak, no to wiecie, to są takie, które no rzadko Piotr Tak,
Nie dla wszystkich.
No.
Stasiu sobie kiełbasę grzeje.
Tak. Grzeje Tak, bardzo grzeje.
To też dwuznaczne, nie?
To nie jest Eurowizja.
No.
No, to jest po prostu
Nie wiesz, gardnowizja.
Tak, gardnowizja.
Rysiu, słuchaj, na Eurowizji nieraz występują tacy, co Piotrowi do pięt nie dorastają.
Jeszcze trochę sąsiedzi.
Ja wiem, ja się śmieję.
No.
No.
Z mojej strony to jest polemika.
Kiedyś słuchałem Eurowizję szczegółowo, teraz już przestałem, bo szok.
Daj spokój.
Niech się uczą. Tak, krzyki, no dokładnie, głośna muzyka. Zauważyłaś to, że to jest wszędzie to samo? Ten sam mechanizm. Dokładnie.